Piotr Wasześcik, dzień dobry ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest Sławomir Pszenny, prezes Zarządu Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Spółka z o o w Działdowie. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry panie redaktorze, witam serdecznie widzów.
Panie prezesie, jakim przedsiębiorstwem jest P G K I M?
Jeśli miałbym scharakteryzować w dwóch krótkich słowach, to po pierwsze yy, przedsiębiorstwem komunalnym, służącym mieszkańcom, realizującym swoją misję, taką służebną misję wobec, yy, wobec mieszkańców, yy, a drugie słowo no to jednak wielobranżową, ponieważ to, co nas odróżnia na tle innych przedsiębiorstw, czy z sektora komunalnego, czy wodno-kanalizacyjnego, to to, że w naszym portfolio znajduje się bardzo szeroki zakres, zakres obowiązków. Od gospodarki nieruchomościami, zarządzania wspólnotami mieszkaniowymi, przez ten sektor wodno-kanalizacyjny, prowadzenie oczyszczalni ścieków, prowadzenie stacji uzdatniania wody, regularne wypełnianie tych obowiązków, które nakłada na nas ustawa w związku ze zbiorowym zaopatrzeniem w wodę, aż po administrowanie cmentarzem, mieniem komunalnym, szaletami, więc różnymi kwestiami związanymi również z polityką odpadową, bo również i tym to jest przedmiotem działalności spółki.
Czy tak szeroką działalność można pogodzić i ją rozwijać dynamicznie?
Panie redaktorze, ma to swoje zdecydowane plusy. Jest również oczywiście kilka, kilka cieni, bo ja zazdroszczę że czasami innym prezesom spółek wodno-kanalizacyjnych, że można się skupić tylko na jednym obszarze i to wtedy, wtedy może troszkę jest łatwiej. My natomiast no, na pewno jesteśmy bardziej elastyczni, jeśli chodzi o wykorzystanie naszych zasobów. Jesteśmy, możemy również wykorzystywać te elementy, doświadczenie naszych pracowników w różnych, w różnych obszarach. Natomiast samo przedsiębiorstwo jest podzielone na poszczególne zakłady i każdy zakład ma przypisaną sobie rolę i bardzo dobrze tę rolę zresztą wypełnia. Wielu z tych pracowników to pracownicy bardzo merytoryczni, od lat związani z naszą spółką.
Jest pan prezesem od półtora roku. Jak, na, w jakiej kondycji pan zastał spółkę? Bo ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy no, cechuje duże inwestycje. Takich chyba do tej pory nie było.
No na pewno w tym ten rok będzie pod tym względem wyjątkowy, bo jeśli miałbym jakoś scharakteryzować ten rok, to będzie to rok pod tym względem rekordowy, jeśli chodzi o inwestycje.
Częściowo jest to działanie nasze zaplanowane, ale w dużej mierze wynika to z bardzo dużych i takich odważnych oraz no, popartych sporymi dotacjami inwestycji gminy Miasto Działdowo. Wyszliśmy z tego, z tego założenia, że nawet te prace, które czasami mieliśmy zaplanowane, na ten moment na chwilę musimy je odłożyć, a zająć się tymi ulicami, których, które, które są obecnie modernizowane w naszym mieście i tamtą infrastrukturę poprawić, tak żebyśmy już do tych tematów w przyszłości nie wracali. No a w związku z tym, że tych ulic, jak wspomniałem, jest sporo, to i nasze wydatki w tym momencie na tą infrastrukturę będą troszkę większe. No i staramy się, staramy się zmodernizować odcinki tak sieci azbestowo-cementowej, która powinna zostać sukcesywnie wycofywana, zastępowana nowymi materiałami, jak również w, w obszarze Starego Miasta czy w innych, w innych obszarach. No, robić już tak, żebyśmy, żeby na lata nasi mieszkańcy tamte dostawy mieli zabezpieczone, no i żeby, żeby ograniczać awaryjność. Ta awaryjność w każdej spółce istnieje, no ale im więcej tej sieci zmodernizujemy, im lepiej to zrobimy, im użyjemy nowocześniejszych materiałów, tym ilość wycieków, tym ilość awarii będzie mniejsza.
Ile tych wodociągów nowych powstaje teraz?
Na ten moment ponad półtora kilometra sieci wodociągowej w tym roku. W głównych tych obszarach ulic mówimy tutaj o inwestycji, którą będzie prowadził powiat, czyli ulica Leśna. Tam wykorzystaliśmy do tej pory tego też, jest to pewne, pewna nowość. Myślę, że też nasi pracownicy zyskają fajne doświadczenie. Technologia bezwykopowa. Dzięki temu mamy oszczędność zdecydowaną czasu. Może troszkę zwiększamy nakłady finansowe, ale ten czas nam to rekompensuje, ale przede wszystkim rekompensuje nam to, to, rekompensujemy sobie to, że nie musimy iść otwartym wykopem, niszczyć jakiejś infrastruktury, tylko jest to przewiert i rura jest umieszczana pod, pod, pod ziemią sposobem bezwykopowym. Jest to ulica Leśna, jest to ulica, ulica Młyńska Wolności, gdzie obecnie trwają prace. No, nasi mieszkańcy o tym wiedzą, czasami się wiąże to z jakimiś uciążliwościami w przemieszczaniu w ruchu, e, ale również i brakiem, brakiem dostaw wody chwilowym. Za chwilę będzie ulica Karłowicza, Lenartowicza i kolejne, tutaj półtora, ponad półtora kilometra sieci wodociągowej, a jeszcze w, przysz-, w drugiej połowie roku spore odcinki sieci kanalizacyjnej, kanalizacji sanitarnej w osiedlu Leśna. Jest to ponad, ponad kilometr nowo projektowanej sieci z przepompownią.
Inwestycje prowadzicie również w innych obszarach.
Inwestujemy w odnawialne źródła energii. W zeszłym roku pierwsza taka instalacja fotowoltaiczna, niewielka, no bo do pięćdziesięciu kilowatów, powstała na stacji uzdatniania wody. Patrzymy, przyglądamy się, być może, że pojawią się tutaj jakieś dotacje. Nie, nie chcemy tak bardzo angażować też własnych, własnych środków tutaj w to. Mamy nadzieję, że będziemy, będziemy w tym zakresie liderem. Tym bardziej, że nasze obiekty charakteryzują się tym, że pracują całą dobę i dużo zużywamy energii na własne potrzeby, więc ten bilans nasz ekonomiczny jest zdecydowanie lepszy niż w przypadku, w przypadku klientów indywidualnych. Także będziemy na pewno w tym, tym segmencie starali się rozwijać. Mówię o O Z E nie tylko jako o fotowoltaice, bo tutaj tych sposobów odzysku ciepła, kogeneracji, wykorzystania jest zdecydowanie więcej. Dzisiaj musimy po prostu wesprzeć się ekspertami, którzy podpowiedzą nam, co byłoby najlepsze.
Da się zauważyć, że poszerzacie też zakres usług świadczonych.
No, szczególnie tutaj w zakresie nieruchomości stwierdziliśmy, że jest to olbrzymi, tak, w przypadku, tak jak w przypadku wodociągów i kanalizacji, proszę zwrócić uwagę, tutaj są nasze grupy w dużej mierze, za nasi pracownicy. Muszą obsłużyć i awarię, i bieżącą pracę, pracę zakładu, ale jednocześnie realizują działania inwestycyjne. To czy, oczywiście częściowo, że sieć kanalizacyjna będzie, będziemy już się podpierali firmą zewnętrzną, czy te technologie bezwykopowe. Ale tutaj w przypadku również nieruchomości stwierdziliśmy, że na rynku jest pewna nisza. Chcemy tą niszę jakby postaramy się w tej, w tej niszy znaleźć, odnaleźć swoje miejsce. No i wchodzimy w usługi, pracę na wysokościach. Zakupiliśmy podnośnik teleskopowy z koszem roboczym, wycinka drzew. Wszystkie te rzeczy tak naprawdę w poprzednich latach były zamawiane od firm zewnętrznych. Na dzień dzisiejszy ja podjąłem decyzję, że mamy na tyle fajny zespół pracowników związanych z firmą, oddanych, którzy chcą się rozwijać, chcą też, są bardzo pracowici i, i, i firmie oddani. I możemy dla swoich wspólnot, którymi zarządzamy, dla tych budynków, którymi, którymi zarządzamy w imieniu miasta, ale również i jesteśmy otwarci na zlecenia zewnętrzne. Ich jest całkiem, całkiem sporo. Pozwala to zawsze wygenerować dodatkowe środki, zarobić dodatkowe, dodatkowe pieniądze.
A jaki jest stan bieżący właśnie tej substancji komunalnej dzisiaj w Działdowie?
Przystępujemy tutaj, miasto w najbliższych lat musi przyjąć jeszcze w tym roku taki wieloletni plan modernizacji, modernizacji tego zasobu komunalnego. Przyznam szczerze, że no jest ten zasób w stanie średnim, a czasami, czasami takim naprawdę no, dostatecznym, ujmijmy, ujmijmy to dyplomatycznie. Wiele z, wiele z budynków niestety będzie w najbliższych latach wymagało pewnych nakładów finansowych. My też będziemy starali się
Pewnych znaczy nie małych.
pewnych, znaczy nie małych. Ma pan redaktor zdecydowanie rację. Będą to, ale takie podstawowe nawet rzeczy, jak na przykład remonty dachów, tak? No i tutaj chcemy jakby skupić się na tym, żeby każdego roku w tym zasobie jeden do dwóch budynków było modernizowanych pod kątem takich zupełnie podstawowych rzeczy. Ale nie, nie uciekamy tutaj, bo nawet jeśli są zgłoszenia od y, mieszkańców, że jakieś drobniejsze prace trzeba wykonać i jest to uciążliwe bardzo dla mieszkańców, że czegoś w tym zasobie komunalnym nie ma. Staramy się na miarę naszych możliwości finansowych, skromnych w tym obszarze, bo tutaj ta działalność nie przynosi spółce, nie, nie przynosi spółce zysku e, wielkiego, to w tym, w tych obszarach staramy się zawsze reagować na te, na te, na te prośby mieszkańców, o ile jest to tylko możliwe. Natomiast w przyszłości mam nadzieję, że to się uda jeszcze. No, będziemy na pewno też dążyli do tego, żeby poprawić ściągalność czynszów, bo to też jest sytuacja, w której bardzo dużo osób regularnie te swoje zobowiązania spłaca. No a są osoby, które mają z tym dosyć duże trudności, pomimo na przykład też wiemy czasami posiadania środków, ale gdzieś tutaj to jest odkładane gdzieś na bok. No to nie będzie.
A jaki procentowo jest to problem?
No na pewno te zobowiązania przekracza, liczymy w setkach tysięcy złotych. Także możemy sobie wyobrazić, że gdybyśmy te, te środki odzyskiwali, które są nam jakby należne, no to mielibyśmy, mielibyśmy potencjalnie pieniądze, żeby inwestować je w, w bieżące naprawy oraz w takie w większe inwestycje.
Dużo jest tych mieszkań?
Tak, to jest duży, to jest dosyć spory zasób. Mamy trzydzieści budynków komunalnych. Na ten moment zarządzamy ponad siedemdziesięcioma wspólnotami, które nam zleciły zarządzanie. Tutaj też mam nadzieję, że będziemy się cały czas rozwijali, ponieważ wspólnoty, którymi my zarządzamy, na pewno mogą liczyć na taki bardzo kompleksowy, kompleksowy serwis. Dzisiaj się skupiliśmy na tym, że nie bazujemy na outsourcingu, na, nie wiem, tylko w nielicznych sytuacjach tak naprawdę musimy coś zamówić. Głównie to są nasi pracownicy, którzy są w stanie podjechać, rozwiązać problem mieszkańców. Mieszkańcy nie muszą, nie muszą czekać na te, na te usługi bardzo, bardzo długo. Mamy nadzieję, że będziemy jeszcze w stanie lepiej zarządzać tymi zleceniami, poprawiać tę wydajność, jeśli chodzi o czas reakcji i wprowadzać nowe jakby w, o takie obszary obsługi, jeśli chodzi o, o, o wspólnoty, bo wspólnoty generalnie chcą być dzisiaj profesjonalnie obsługiwane. Od sprzątania poprzez prowadzenie jakichś drobnych napraw, aż na obsłudze prawnej i finansowej. I to w naszej spółce jest gwarantowane.
Inwestujecie również w poprawę warunków pracy pracowników. No, macie chyba jako jeden z nielicznych tego typu przedsiębiorstw tak y, nowocześnie zorganizowane, wyremontowane biuro obsługi klienta.
No, cieszę się, panie redaktorze, że w zeszłym roku udało się państwa gościć na tym otwarciu biura obsługi klienta. Niestety no, pandemia nam też pokrzyżowała plany. Dzisiaj no, nasi klienci no, nie mogą się przemieszczać po terenie, terenie biura, ale są przez biuro obsługi klienta obsługiwani. Tam te warunki zdecydowanie się poprawiły w tym roku. Pierwsze duże remonty węzłów sanitarnych z szatniami, z zapleczem, zapleczem takim kuchennym dla pracowników, dla, tam gdzie jest tych pracowników najwięcej. Chcemy, żeby pracownicy mieli dobre warunki do tego, żeby, żeby, żeby pracować. No i poprawić też taki, taką rozpoznawalność naszej firmy, bo zmieniliśmy również logo, jesteśmy widoczni, nowe, ja mówię umundurowanie wręcz tak, nowe, nowe uniformy służbowe. Chcemy być widoczni, chcemy być bardzo dobrze postrzegani przez mieszkańców, przez pryzmat tych usług, które my świadczymy, przez pryzmat jakości i, i, i ta jakość ma się, ma, ma mieć swoje odzwierciedlenie w infrastrukturze również tej, którą wykorzystujemy na co dzień.
Na zakończenie naszego spotkania chciałbym jeszcze podpytać, bo wprowadzacie również zintegrowany system informatyczny. Co on przyniesie? No wiadomo, kryzys pandemii też swoje wymusza, natomiast jakie on dodatkowe korzyści przyniesie dla przedsiębiorstwa?
No tak, na końcu, ale na pewno jeśli wspominamy o tym na samym końcu, to nie oznacza, że to nie jest najważniejsze. No jest to duży kontrakt rozpisany na trzy lata. Podpisaliśmy z firmą Unisoft w marcu już umowę na jego realizację po przetargu. Ja bym to porównał tak obrazowo dla naszych widzów, jak krwiobieg w organizmie. To jest praktycznie rzecz biorąc wszystko, co co dzisiaj będzie do spółki trafiało. Chcemy, żeby tutaj pełną digitalizację przeprowadzić od rejestracji zgłoszeń, od spraw kancelaryjnych począwszy, przez sprawy finansowe, faktury. Wszystkie te rzeczy mają być w systemie, ale co najważniejsze, i to chciałbym po, po to podkreślić, również te rzeczy, które są związane, proszę Państwa, z infrastrukturą, bo duża część tego zintegrowanego systemu to jest system in, informacji geograficznej, tak zwany G I S. On umożliwi nam na lata już, tak, gromadzenie informacji o tej infrastrukturze, którą my montujemy, instalujemy, czyli wszystkie te informacje, które w naszych obiektach, w drogach, w budynkach będą e, umieszczane. One będą jednocześnie widoczne dla naszych pracowników, dla innych służb e, na, na podglądzie, na, na, na podglądzie, na, na mapach e, z naniesieniem no, G P S-owskim, więc będziemy mieli dosyć dobrą informację, którą, która dzisiaj tak naprawdę no, nie jest do końca zarchiwizowana, nie jest do końca zdigitalizowana. Odchodzimy więc od tych wersji wszystkich papierowych, będziemy tutaj starali się.
Czyli takie przejście z analogowego systemu w cyfrowy.
Wymuszają to czasy, ale wymusza to również i bezpieczeństwo. Proszę zwrócić uwagę, no, ostatnie tam wydarzenia, gdzie jakieś archiwum płonęło i tak dalej. My nie możemy sobie pozwolić na brak tego bezpieczeństwa, bo bez tych narzędzi no, my utracimy, my utracimy też te, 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 te bezpieczeństwo, będziemy się dodatkowo narażali na pewne ryzyka. A dodat- w związku z tym natomiast, że też rzeczy były potrzebne, my podjęliśmy dosyć taki odważny krok, żeby to rzeczywiście ułatwiło pracę naszym mieszkańcom, żeby karty drogowe, wszystkie elementy, którymi firma żyje, wszystkie dokumenty już były w wersjach, w wersji, w wersji cyfrowej. To znacząco przyspieszy procesy. Tutaj również nasi klienci zdecydowanie zyskają, bo zyskają na przykład biuro internetowe, biuro obsługi klienta, które są już w miarę powszechne, czy w firmach energetycznych, czy w jakichś innych. Będzie można się zalogować, podejrzeć stan swojego konta, zobaczyć, jakie się umowy zawarło, jakie są zapisy tych umów, jakie jest obecnie saldo, czy trzeba dopłacić, czy są jakieś odsetki, za co dopłacić. Wszystko to będzie już dostępne dla naszych pracowników, będzie dostępne dla, dla naszych klientów. Mam nadzieję też, że będzie też dostępne dla zarządu, który będzie mógł szybko analizować dane, bo dzisiaj my mieliśmy system, ale on nie do końca spełniał, spełniał nie, nie obejmował wszystkich, wszystkich obszarów, nie obejmował całej spółki tak jak powinien. Dzisiaj we wszystkich tych obszarach, od polityki odpadowej, przez wodno-kanalizacyjną, na finansach inform- i, i, i tej pracy kancelaryjnej, gdzie też również pisma i odpowiedzi na nie. Wszystko to chcemy, żeby to było już w obiegu cyfrowym. Mam nadzieję, że to również będzie dostrzegalne, będzie dostrzegalne przez, przez naszych mieszkańców, że ten serwis jest coraz, coraz lepszy, że no, nasza spółka rozwija się i nadąża za tym, co się dzieje w tych trendach ogólnopolskich, ogólnoeuropejskich.
A co w planach dalej? Będziecie starali się o pozyskiwanie środków strukturalnych?
Panie redaktorze, to jest ważny moment dla wszystkich firm wodociągowo-kanalizacyjnych w Polsce. Stoimy przed, już wiemy, widzimy po tych ruchach, które są ze strony ministerstwa, instytucji zarządzających funduszami. My już się w tej kolejce chcemy ustawiać. Żeby to robić, rozpoczynamy procesy projektowania, zastanawiamy się, co i jak unowocześnić. Jeszcze dochodzi tutaj dyrektywa jedna europejska, która będzie implementowana w najbliższych latach, gdzie również będą dosyć wyśrubowane, jeśli to oczywiście to będzie przełożenie na ustawę, ale tak wszystko do tego, do, do tego zmierza.
ograniczające wycieki na sieciach wodociągowych, racjonalizujące jakby ten proces, ten, ten, ten proces jakby związany z pozyskiwaniem wody. A wodę mamy, proszę Państwa, no w naszym kraju to jest coś, czym się naprawdę możemy szczycić. Odradzam wśród naszych kolegów, którzy zajmują się jakby tymi sprawami związanymi z wodą, picie wody z kranu jest rzeczą tak naprawdę powszechną. Większe spółki stać nawet na to, żeby reklamować się czy, czy prowadzić akcje społeczne związane z, z tym. Jest naprawdę y, najlepszej jakości tak naprawdę woda, którą możemy pozyskać. Czasami mamy taki opór właśnie mentalny, że no z kranu, no to trzeba jeszcze może przygotować, czy ten, nie, woda surowa z kranu jak najbardziej nadaje się, jak najbardziej nadaje się do spożycia. Yy, oczywiście no, wszystko zależy od tego, w którym miejscu sieci jesteśmy, bo czasem gdzieś tam na końcu, w końcówce sieci mogą się zdarzyć jakieś drobne nieprawidłowości, czy, czy, czy ten. Natomiast w miastach myślę, że większość prezesów spółek wodno-kanalizacyjnych jest w stanie to potwierdzić, że ta jakość wody jest naprawdę bardzo wysoka. A my będziemy dokładali dalej starań, żeby tak, tak pozostało. Będziemy starali się to, o te, o te środki unijne jak najbardziej zabiegać i już myśleć na tą najbliższą perspektywę i na tak naprawdę dekadę, bo to, te programowanie, które, które obecnie wchodzi, to jest do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, czyli praktycznie rzecz biorąc mamy tutaj ten okres plus minus dziesięciu najbliższych lat, gdzie będziemy musieli się tymi tematami intensywnie, intensywnie zająć i modernizować kolejne, kolejne rzeczy na naszych stacjach uzdatniania wody, na kolejnych naszych obiektach.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był prezes zarządu Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Spółka z o o w Działdowie. Dziękuję.
Dziękuję.